Hej wszystkim! Czy Wam również ten czas, kiedy siedzicie w domu, zlatuje naprawdę w mgnieniu oka? Budzę się w poniedziałek, a tu już za chwilę niedziela. No, jakim cudem to się dzieje? I w ten oto sposób za chwilę będziemy witać maj. To już końcówka połowy roku. I dzisiaj nadszedł czas, aby zaplanować sobie miesiąc maj, oczywiście w Bullet Journalu. I standardowo, jeżeli ktoś z Was nie wie, co to Bullet Journal, jest to taki spersonalizowany kalendarz, planer, który wypełniacie po swojemu, robicie rubryczki, tabelki, wszystko co chcecie, no a później używacie według własnych upodobań. A jeżeli jesteście zainteresowani innymi moimi filmami, nie tylko w tematyce Bullet Journal, a także rysunkowej, plastycznej, artystycznej, to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, aby nie ominąć żadnego odcinka, bo pojawiają się aż dwa razy w tygodniu, w środę o piętnastej i w soboty o dziewiątej. No to co? Zabieramy się już za planowanie. Na maj wybrałam temat, który zobaczyłam na jednym zdjęciu, kiedy przeglądałam kiedyś Pinterest. I tak mi się to spodobało, że postanowiłam to wziąć właśnie do swojego bullet journala. A mianowicie są to pszczółki, miodki, kolor żółty i pomarańczowy. Jak zawsze zrobiłam sobie już szkic każdej strony przed nagrywaniem, więc teraz widzicie, jak to wszystko tylko poprawiam. Zaczynamy od strony tytułowej. Jak widzicie, zrobiłam ją w dość prostym motywie. Narysowałam cztery pszczółki, które latają za sobą. I do tego oczywiście nazwa miesiąca, zrobiłam ją tak podwójnie, żeby jeszcze trochę to urozmaicić. Natomiast powiem Wam, że zapomniałam pokolorować pszczółek, więc będę to kolorować, kiedy będę już miała z tyłu prześwitującą stronę. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale dobrze, że się skapnęłam w międzyczasie i powróciłam do tej strony. Przekręcam kartkę i przyszedł czas na stworzenie kalendarza. Zresztą jak zawsze. I tutaj zdecydowałam się na ten pomysł z, ze zdjęcia, które pokazywałam Wam na początku, bo bardzo spodobały mi się te ala plastry miodu. Ale no, kiedy ja to w ogóle rozplanowywałam, <laughs> tak długo mi zajęło, żeby to zrobić, aby mi się zmieściło, bo miałam plan, aby każde te płaty miodu były pod sobą tygodniami, czyli jeden rządek, później drugi niżej rządek, kolejny tydzień, ale niestety mi to nie wyszło, bo one nie są równolegle, tylko właśnie przesunięte, tak jak możecie to w sumie zobaczyć. Na jednym rządku jest siedem plasterków, a na drugim sześć, później siedem, sześć, siedem, sześć.
No i tak pomyślałam, że nie będę już kombinować i zrobię to tak właśnie równolegle. No wiecie, te rządki, które mają po siedem, oznaczę dniami tygodnia. Troszkę było z tym pracy, szczególnie z rozrysowywaniem ołówkiem, ale finalnie jestem zadowolona, jak to wygląda, bo jest to coś innego, takiego kształtu jeszcze do tej pory nie robiłam w kalendarzu. A pod tym całym miesiącem będzie spływał też miodek. Robiłam podobny motyw z takim spływaniem, kiedy był temat tęcza w poprzednim odcinku, pod koniec na tygodniówce. A do tego jeszcze nie mogło obejść się bez pszczółek, które narysowałam pod napisem kalendarz na brzegach maja, tak zwrócone do siebie, i taki kawałek wianuszka. Myślę, że to bardzo pasuje do pszczółek, no bo wiecie, roślinki, ale ich już nie kolorowałam, żeby trzymać się tylko tego żółtego, pomarańczowego, no i też jasny niebieski nałożyłam na skrzydełka pszczółek. Ale on akurat nie rzuca się w oczy. Ostatnio bardzo kombinuję ze stroną nawyków i staram się robić ją za każdym razem trochę inaczej. W lutym składały się z kryształków, w marcu były to roślinki, natomiast w kwietniu ala tęcza. Jako że po lewej stronie rysowałam te płaty miodu, to stwierdziłam, że na tej stronie to już będzie raczej ich przesyt, więc postawię na coś prostszego, bo i tak w sumie wszystko będzie kolorowe, kiedy będę zapełniać poszczególne dni, właśnie albo żółtym, albo pomarańczowym, chyba że wybiorę sobie jakiś niebieski dla odmiany, właśnie taki jaki jest na skrzydełkach pszczół. Więc tym razem na samym dole zrobiłam napis nawyki i wyrysowałam sześć kolumn na sześć różnych czynności, które będę w trakcie miesiąca wypełniać, jeżeli w danym dniu zrobiłam daną czynność. To jest chyba najprostsze <laughs> tłumaczenie, do czego służy ta strona. No i dość długo zajęło mi wyrysowywanie tych wszystkich kresek, ale chciałam je zrobić i wyglądają trochę jak takie drabinki dla pszczółek. No i ich również nie mogło tutaj zabraknąć, także niektóre trochę chowają się za tymi drabinkami, niektóre przelatują przed. No ale przeszliśmy już do kolejnej strony, czyli wcześniej robiłam ją jako statystyki, ale tym razem trochę ją zmieniłam i zatytułowałam media społecznościowe. Na niej znajdują się wszystkie, prawie wszystkie moje konta, które mam na YouTubie, na Instagramie, na TikToku i na Facebooku. Tak, TikToka robię od poprzedniego miesiąca, więc trochę tutaj przybyło tego wszystkiego.
Ta strona też dość długo zajęła mi do jej wykończenia, mimo tego, że nie jest jakoś skomplikowana, ale jednak ma dużo elementów. Na górze narysowałam spływający miodek w kolorze pomarańczowym. W ogóle ten kolor bardzo mi się tutaj podoba, idealnie pasuje do tego żółtego. I jak w sumie mogliście zauważyć, to rysuję dużo takich kolorowych pasków tam, gdzie mam napis, na przykład właśnie na tytułach. Ten kolor idealnie się tu sprawdza na żółto, na pomarańczowo i dobrze to wygląda. Ikonki poszczególnych mediów społecznościowych zrobiłam w kształcie plastrów miodu. Naokoło rozmieściłam też cztery pszczółki, żeby było <laughs> wesoło. I tam, gdzie będę wpisywać poszczególne liczby, narysowałam paski pomarańczowe. Ja w sumie przeważnie właśnie w tym stylu robię tę stronę, dlatego że to mi się naprawdę sprawdza, jest przejrzyste, czytelne i też staram się za bardzo tutaj nie naćbać, no bo jednak te ikonki już same w sobie są takie ozdobne. A, i bardzo spodobał mi się font, który wykorzystałam tutaj na przykład do zrobienia tytułu i na następnej stronie znalazłam go właśnie na mojej ulubionej stronie do wyszukiwania i przepisywania tych słów, Dafont. Ale jeśli oglądacie moje filmy, to zapewne już wiecie, że ją Wam polecam. Strona obok przeważnie poświęcona jest YouTube'owi i temu, jakie mam pomysły i odcinki, jakie będą w danym dniu. Ale jeśli oglądaliście poprzedni odcinek z planowaniem kwietnia, to wiecie, że również jedna rubryczka została zaklepana dla konta na TikToku. Żebym jeżeli miała jakieś pomysły odnośnie nagrania krótkiego filmu, to sobie po prostu wpisuję tutaj. Wcześniej były notatki, a teraz jest właśnie ten TikTok. A jeżeli jeszcze nie wiecie, jak się tam nazywam, to tak samo jak na Instagramie, zresztą wyświetlam Wam tutaj na ekranie moją nazwę. Mój pomysł na tę stronę był dość prosty, ale wszystko musi się łapać w tę tematykę. Po prawej stronie napisałam YouTube, bo tym razem po lewej zrobiłam rubryczkę dla TikToka, żeby było dobrze dobrane. Tak trochę dookoła są porozrzucane płaty miodu, ale w lekkich odstępach, żeby też trochę urozmaicić ten motyw. Po prawej stronie na górze wypisuję wszystkie moje nazwy planowe, jakie mają się znaleźć na moim kanale, wszystkich odcinków, a na dole pomysły na filmy. Wy również podsyłacie mi ich dużo w komentarzach, więc również i z waszych korzystam i je sobie tutaj zapisuję. I jak widzicie, mam dużo przestrzeni, mogę sobie dopisywać i dopisywać. Pomiędzy dwiema na górze i jedną na dole zrobiłam znowu taki, to już w sumie nie jest wianuszek, bo nie jest okrągły, taką gałąź właśnie z tymi liśćmi, którą dołożyłam na stronie kalendarza. I na samym dole nie mogło zabraknąć pszczółki.
I w takim tempie przeszliśmy już do ostatniej, tym razem rozkładówki, bo nie będziemy zapełniać jednej strony, a obydwie. No i to jak zawsze jest pierwszy tydzień. W sumie tutaj nie mogę powiedzieć, że maja, bo tu się większość kończy kwietnia, a maj zaczyna dopiero w piątek i zazwyczaj takie tygodnie przenoszę do poprzedniego miesiąca, ale że dzisiaj nagrywam i ozdabiam bullet journal, no to już zrobiłam ten tydzień, niech on będzie w maju. Na samym środku, na górze zrobiłam taki dość rzucający się w oczy napis, bo wykorzystałam gruby cienkopis i takie zwykłe, grube, masywne literki. A po lewej i po prawej stronie napisu rozlega się spływający miodek. Myślę, że to super tutaj pasuje i też zapełnia taką pustą przestrzeń. Bardzo lubię też w tygodniówkach robić ala rameczki właśnie grubym cienkopisem naokoło, bo to wygląda elegancko, ale dzisiaj stawiamy raczej na coś takiego wesołego. Więc tych ramek na żadnej stronie w sumie nie zrobiłam. Powypisywałam wszystkie dni tygodnia, zaczynając od dwudziestego siódmego kwietnia, kończąc na trzeciego maja. I nie zamykałam też powierzchni <laughs> danego dnia, żeby to wszystko latało razem z pszczółkami, które również tutaj narysowałam. Bardzo podoba mi się ten motyw i cieszę się, że go wybrałam, bo naprawdę super to wygląda. Jest od razu radośniej i można powiedzieć, że kolorowo, mimo że mamy tylko dwa kolory plus jasny niebieski.
Ok, w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie mi znać jak zawsze, jaki temat wybraliście na ten miesiąc, który będzie już niebawem. Albo może skorzystacie z mojego pomysłu. Dajcie mi znać w komentarzach. Ja zapraszam Was też na mojego Instagrama, gdzie dodaję zdjęcia, rysunki i relacje, aby być ze mną na bieżąco. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o piętnastej i w sobotę o dziewiątej, więc do zobaczenia i pa!